Tak też zrobimy.
Ja wylosowałem literkę Y,
A ja wylosowałem S, Perez tu i czyli S jest wcześniej w alfabecie.
ponieważ S jest wcześniej w alfabecie, dlatego Ziemek rozpoczyna. Dolosowuje się zawsze 7 literek na początku. Po zrobionym ruchu także dolosowujemy w ten sposób, żeby na stojaku znalazło się 7 płytek. No chyba że w worku już w samej końcówce gry tych 7 nie jesteśmy w stanie dolosować do 7 płytek, no to wtedy wyciągamy resztę. W momencie, kiedy przeciwnik zobaczy swoje płytki, możemy mu włączyć czas.
Zobaczyłem swoje płytki.
Ja włączam mu czas.
I jeżeli gramy w otwarte stojaki, to brakuje mi tylko jednej litery do siódemki, czyli do ruchu dającego
50%.
50% punktową premię, ale niestety tego nie mam, więc w związku z tym układam ruch krótszy.
W jaki sposób liczy się punkty? Tutaj na całej planszy znajdują się różnego rodzaju premie. Są premie, które podwajają punkty uzyskiwane za literkę, są premie, które potrajają, jak również możemy podwoić bądź potroić całą sumę za dany wyraz. W przypadku rozpoczynającego ruchu to środkowe pole liczone jest jako razy 2 cały wyraz. Nie? Więc w tym przypadku mamy taką sytuację, że literka P za 2 punkty jest na polu, który podwaja jej wartość, czyli ma 4 punkty plus 1, co jest 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 punktów, cały wyraz razy 2, ponieważ przechodzi przez tą środkową, przez to środkowe pole, więc sumaryczna ilość punktów za pierwszy ruch wynosi 20. Jeżeli by Ziemek położył jakieś słowo, co do którego ja mam wątpliwość, to zanim zapiszemy to słowo i policzymy punkty, to ja mogę tą wątpliwość wyrazić. Jest tutaj specjalny program, za pomocą którego możemy sprawdzać poprawność słów, znaczy inaczej, czy dane słowo jest dozwolone. Położymy słowo takiś.
Takiś wylepi. A ja sprawdzę, bo a nuż nie ma, nie, takiś nie sprawdzam.
Okazuje się, że słowa takiś nie można położyć.
W sumie trzeba zdobyć więcej punktów niż przeciwnik. A zdobyć więcej punktów niż przeciwnik możemy na w zasadzie dwa sposoby. Pierwszy to jest taki, że gramy na przemian, że tak powiem, w obrębie czasu, który mamy i na koniec się okazuje, że ja zdobyłem sumarycznie więcej punktów niż przeciwnik. Druga sytuacja, tak, po której gra się może skończyć, to jest sytuacja, w której my nawzajem pasujemy, czyli mówimy na przykład, nie wiem, nie mogę zrobić ruchu albo nie chcę zrobić ruchu. Jeżeli ja spasuję, przeciwnik spasuje, ja znów spasuję, przeciwnik spasuje, jeżeli cztery takie kombinacje nastąpią po sobie, wtedy partia kończy się.